Kochani, chciałbym usłużyć Bożym Słowem. Właściwie to chciałbym przypomnieć historię ze Starego Testamentu, o której Pan Jezus właściwie wspomniał jednym zdaniem w czasie rozmowy z Nikodemem, ale może zanim to zrobię, się króciutko pomodlę. Panie Jezu, to Ty jesteś naszym Panem. To Ty jesteś autorem tego słowa, które chcemy rozważać, z którego chcemy się uczyć. Ono pochodzi od Ciebie i chcemy, abyś to Ty nam rozjaśniał umysły, to Ty, abyś je wkładał w nasze serca i abyś nas nauczał. Panie, prosimy Ciebie o to, bo nasza mądrość tutaj nic nie daje, dlatego prosimy Cię, byś Ty był uwielbiony poprzez Twoje słowo, które możemy od Ciebie odbierać. Amen. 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 Pan Jezus powiedział w Ewangelii Jana 3, rozdział 14, wiersz: Takie słowa. Może nawet nie otwierajcie. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony syn człowieczy. Pan Jezus mówił o wywyższeniu. Mówił o tym, co się, o pewnym zdarzeniu, które się wydarzyło. Na pustyni. Może otwórzmy cztery, czwartą księgę Mojżeszową, 21 rozdział. Czwarta księga Mojżeszowa. Tam mamy, to nie jest długa historia. Tam mamy tą historię opisaną. 21 rozdział od czwartego wiersza będziemy czytać. Czwarta Księga Mojżeszowa, 173 strona. Od góry chor wyruszyli potem, ponieważ naród izraelski, on dalej był prowadzony przez pana, wędrowali. Wcześniej tam jeszcze mieli walkę z Kanonejczykami, i czwarty wiersz: Od góry chor wyruszyli potem ku Morzu Czerwonemu, aby obejść ziemię Edom, lecz lud. Zniecierpliwił się w drodze. I zaczął lud mówić przeciwko Bogu i przeciw Mojżeszowi. E, poczekajcie, może chwileczkę. Zniecierpliwili się. Wiecie tak po ludzku, patrząc na nich, no takie zniecierpliwienie, zmęczenie czymś, ciągłym chodzeniem po pustyni, ciągle to samo jedzenie. Ci ludzie, tak po ludzku mówiąc, no tak się trochę zbuntowali. Nie? I czytamy dalej, że mówili, zaczęli mówić. Oni tam nie zszczeli jakiegoś buntu, nie zrobili czegoś, jakiegoś przewrotu, tylko zaczęli mówić przeciw Mojżeszowi i przeciwko Bogu. Po co wyprowadziliście nas z Egiptu? Czy po to, abyśmy pomarli na pustyni? Gdyż nie mamy chleba ani wody i zbrzydł nam ten nędzny pokarm. Wtedy zesłał Pan na lud jadowite węże, które kąsały lud i wielu z Izraela pomarło. Wiecie, możliwe, że nie mieli chleba, takiego normalnego, jak zawsze sobie tam piekli, coś, ale codziennie mieli mannę. Mieli ten, jak Słowo Boże mówi, chleb anielski. Cały czas to jedli, coś, co miało wszystkie potrzebne składniki, potrzebne do wyżywienia. Jednak mimo to szemrali, zbuntowali się. Wiecie, to te mówienie, ponieważ tu dalej będziemy czytać, że oni sami przyznali, że zgrzeszyli. To był grzech. Bogu się to nie podobało. I czytamy, że Pan zesłał na lud jadowite węże, które kąsały i wielu ludzi, wielu z tego z Izraela umarło. Przypłaciło to życiem. I wtedy przyszedł siódmy wiersz. Przyszedł więc lud do Mojżesza i rzekł: Zgrzeszyliśmy, bo mówiliśmy przeciw Panu i przeciw Tobie. Módl się do Pana, żeby oddalił od nas te węże, i modlił się Mojżesz za lud. Zgrzeszyli, zrozumieli swój błąd, przyszli do Mojżesza i prosili go aby modlił się, żeby pan oddalił te węże. Wiecie, pan wysłuchał modlitwy. Ale nie, nie w taki sposób jak chcieli ludzie, bo to był najprostszy sposób <laughs> oddalić całkowicie węże i po problemie, prawda? I wtedy każdy <laughs> nie musiałby z tą ufnością przychodzić do Boga, ponieważ Pan Bóg miał lepszy pomysł. Rzekł Pan do Mojżesza ósmy wiersz. Zrób sobie we węża i osadź go na drzewcu. I stanie się, że każdy ukąszony, który spojrzy na niego, będzie żył. I zrobił Mojżesz miedzianego węża, osadził go na drzewcu a jeśli wąż ukąsił człowieka, a ten spojrzał na miedzianego węża, pozostawał przy życiu. Wiecie co? Popatrzcie. Gdyby węże były odsunięte całkowicie, praktycznie po problemie. A tutaj każdy z tych ludzi nagle, Mojżesz robi coś na jakimś wysokim kiju, żeby każdy to mógł widzieć. Miedzianego węża zrobił i każdy, i się ludzie dowiedzieli, że każdy, kto zostanie ukąszony, jak spojrzy na tego węża, będzie zdrowie, będzie żył. Spróbujmy sobie teraz to wyobrazić, no na przykład na dzisiejsze czasy. No. Czy jest takie lekarstwo, na które popatrzysz i nagle przechodzi ci choroba? Ci ludzie, którzy byli ukąszeni, byli poddani próbie. Wiary. Musieli w to uwierzyć, prawda? Mogli być tacy, którzy sobie pomyśleli: No, był ukąszony, tam ludzie mu mówią, co masz zrobić, abyś mógł to przeżyć. Ale niektórzy to mogli wyśmiać. No wiesz co? popatrzy na kawałek miedzi na patyku i mam być zdrowy, i to mnie ma uleczyć? Wiemy, że w wielu sytuacjach Pan Bóg działa w sposób, niezrozumiały i taki, który normalnie myśląc po prostu no, nie przyniosłoby to jakiegoś efektu, tak jak na przykład e, naman się zanurzył w Jordanie, został uzdrowiony z trądu, czy, czy jakieś inne takie sytuacje, <laughs> prawda, że może się roztopiło. czy Pan Bóg jest Bogiem cudów, robi wszystko w taki sposób, w jaki chce. I tutaj byli ci, którzy odrzucili to, którzy nie uwierzyli. Co się z nimi stało? Przypłacili to życiem. Tak? Ten, kto nie uwierzył w Boże rozwiązanie na tamten czas, przypłacił to życiem. Byli oczywiście tacy, którzy z radością przyjęli tą. Dobrą nowinę, że jest sposób na uratowanie życia, że ten jad, który się dostał do ich organizmu, ich nie zabije. I co zrobili? Poszli i popatrzeli na tego węża i żyli dalej. Ale wiecie, zastanawiam się, bo mogli być też inni. Którzy mogli uwierzyć albo mogli to wszystko wiedzieć, nie, nie drwić z tego, nie sprzeciwiać się. Ale wiecie, co było potrzebne? Ten krok. Na przykład wyjść z namiotu i popatrzeć. I popatrzeć. Ale jeśli ktoś nawet wierzył, Przyjmował to do wiadomości, zgadzał się z tym, a tego kroku nie zrobił, to też czekała go śmierć, bo trzeba było zrobić ten krok i popatrzeć na tego miedzianego węża. Wiecie, Pan Jezus właśnie dał takie porównanie w tym trzecim rozdziale Ewangelii Jana. On mówił o sobie, że to On jest wywyższony, aby ratować tych, którzy zostali ukąszeni przez jad grzechu. Każdy człowiek, który zgrzeszył, musi umrzeć. I Pan Jezus mówił, jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony. Syn człowieczy, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Tam pamiętacie, każdy, kto spojrzał na tego węża, ten był zdrowy, był uzdrowiony, nie umarł. A tutaj, no, my popatrzyć na Golgotę, na Pana Jezusa nie możemy. Ale tu jest napisane: każdy, kto uwierzy, każdy, kto wierzy, aby nie zginął. Pan Jezus przyszedł po to. Aby grzech nas, nie za... grzech nas nie zabił. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Tak jak ten wąż miedziany ratował życie od jadu, tak ofiara pana Jezusa, to co on zrobił na golwocie, ratuje nas od śmierci wiecznej, od wiecznego oddalenia sprzed oblicza Bożego. Dalej czytamy, bo nie posłał Bóg syna na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez niego zbawiony. Też można by się zastanowić, czy Pan Bóg nie miałby sposobu na to, żeby w ogóle człowiek nie musiał się stykać z grzechem? Tak jak tam prosili. Odsąd te węże. Nie, Pan Bóg zrobił inaczej. Pan Bóg nikogo do niczego nie zmusza. Dał człowiekowi wolny wybór. Tak samo i w tamtym czasie ludzie sami wybierali, czy uwierzą w słowo Pana, czy nie, i czy będą ocaleni, czy nie. Tak samo i teraz. Osiemnasty wiersz mówi, kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony. Kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię Jednorodzonego Syna Bożego. Chwała Bogu za to, że jest wśród nas wielu takich, którzy już uwierzyli, którzy spojrzeli, że tak powiem, oczyma wiary na Golgotę i mogliśmy skorzystać z tej wielkiej Bożej łaski, aby. Ten jad grzechu nas nie zabił. Wiecie, Pan Jezus wiele mówi na temat zbawienia. W 36 wierszu: Kto wierzy w syna, ma żywot wieczny. Kto zaś nie słucha syna, nie ujrzy żywota, lecz gniew Boży ciąży na nim. Chciałbym właśnie kilka takich fragmentów odczytać. Jeszcze jest w 5 rozdziale, 24 wiersz. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł z śmierci do żywota. Ma żywot wieczny. To się dzieje już teraz. Już teraz jest początek tego wiecznego żywota i ochrony przed Bożym Sądem. Wiecie, chciałbym tak jeszcze przeczytać y, dla zachęty też dla, dla tych, którzy już zrobiliśmy ten krok y, i spojrzeliśmy na Golgotę, a, tego samego autora, bo to jest według Ewangelii Jana, ale Jan w swoim liście pierwszym takie fajne słowa napisał w trzecim rozdziale od pierwszego wiersza. Patrzcie, jaką miłość okazał nam ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi bożymi i nimi jesteśmy. Dlatego świat nas nie zna, że Jego nie poznał. Umiłowani teraz dziećmi bożymi jesteśmy, ale jeszcze się nie objawiło, czym <coughs> będziemy. Lecz wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, gdyż ujrzymy Go takim. Jakim jest. I każdy, kto ten nadzieję w nim pokłada, oczyszcza się tak jak on jest czysty. W piątym rozdziale tego też listu od dziewiątego wiersza przeczytam. Bo popatrzcie, mówiliśmy o tym, że w namiotach tam, gdy były osoby ukoszone, one mogły wiedzieć, one mogły to znać, ale nic z tym nie zrobiły. Nie? I tutaj dziewiąty wiersz. Jeśli świadectwo ludzkie przyjmujemy, to tym bardziej świadectwo Boże, które jest wiarogodniejsze, a to jest świadectwo Boga. Że złożył świadectwo o swoim synu. Kto wierzy w Syna Bożego, ma świadectwo w sobie. Kto nie wierzy w Boga, uczynił go kłamcą, gdyż nie uwierzył świadectwu, które Bóg złożył o Synu swoim. A takie jest to świadectwo. Teraz właśnie czytamy o tym świadectwie. Takie jest to świadectwo, że żywot wieczny. Każdy chciałby mieć żywot wieczny, nie? Ludzie tam kombinują od strony medycznej, od strony jakichś tam e, cudownych leków, roślin i tak dalej. To jest to świadectwo, że żywot wieczny dał nam Bóg, a żywot ten jest Synu Jego. I teraz, kto ma Syna, ma żywot. Kto nie ma Syna Bożego, nie ma żywota. Popatrzcie, jakie to proste. Masz Syna Bożego? masz żywot wieczny. Jeśli nie masz Syna Bożego, nie masz żywota wiecznego. I popatrzcie, ja tak się zastanawiam nad tą, o której powiedziałem, nad tą trzecią grupą ludzi. Ci, którzy znali prawdę, wiedzieli, co zrobić, jeśli czekali zbyt długo, przyszedł taki czas, że nie zdążyli spojrzeć na widzianego węża. Tu jest jeszcze napisane 13 wiersz to napisałem Wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie żywot wieczny. Takie potwierdzenie. Ale wracając do tego, co mówiłem, o tych, którzy mogliby nie zdążyć, którzy wiedzieli wszystko, co zrobić. Tak samo jest i dzisiaj. Często ludzie wiedzą, co zrobić. Wiedzą, że. Pan Jezus jest jedynym ratunkiem, że tylko to co on zrobił na Golgocie może uratować. Ale potrzebny jest ten krok, zawołać do Pana. Panie Jezu ratuj. Tak jak zawołał w ostatniej chwili, on jeszcze miał na to szansę, miał szansę w ostatniej chwili na Golgocie zawołał jeden ze złoczyńców. Tam też zobaczcie Jeden skorzystał z tego, uznał swoje winy, swoje grzechy, powiedział, że on jest grzesznikiem i słusznie cierpi, ale Pan Jezus niewinnie. A ten drugi nie zawołał do Pana. Pan Jezus umarł za każdego z nas. I Dobrze by było, żeby wśród nas nie było nikogo, kto by nie zdążył. Nie zdążył, oczyma wiary, przyjść pod Golgotę, poprosić Pana Jezusa o przebaczenie grzechów, poprosić Go o nowe życie. Niech Pan będzie uwielbiony za to, co nam dał, co, dla, co nam przygotował. Niech... Właśnie Panu Jezusie Chrystusie. Kto ma syna, ma żywot wiecznie. Kto nie ma syna Bożego, nie ma żywota. Amen. Amen. Amen.